Cześć kochani, witajcie na tarotowym czytaniu. Proszę, żebyś teraz intuicyjnie wybrał, żebyś teraz intuicyjnie wybrała jedną spośród tych dwóch talii kart, które dla Ciebie mam. To może być pierwsza talia, to może być druga talia. Ja za moment powróżę Tobie, wyciągnę dla Ciebie taki układ kart, no i sprawdzę, na co warto zwrócić uwagę, co tarot chce Ci przekazać. Natomiast jeśli chciałbyś, jeśli chciałabyś właśnie wziąć udział w tym czytaniu, to już w tym momencie bardzo proszę, żebyś wybrał, żebyś wybrała jedną z tych dwóch talii kart, no i napisał w komentarzu, żebyś napisała w komentarzu, która talia dzisiaj jest Twoja. Czy ta pierwsza, czy może ta druga. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś pierwszą talię, to ja już w tym momencie robię dla Ciebie taki układ kart, no i sprawdzam, na co warto zwrócić uwagę w najbliższym czasie. Trzy karty dla Ciebie. A więc tak, pojawiła się energia karty Królowej Mieczy. To jest pierwsza karta. Druga karta, która się pojawiła, to tarotowa karta Głupca. No i trzecia karta, która tutaj jest, to jest dwójka mieczy. Te trzy karty są dzisiaj dla Ciebie. No więc tak, karty mówią o tym, że w najbliższym czasie będziesz miał do podjęcia jakieś bardzo ważne decyzje. I żebyś się ich nie bał, żebyś się ich nie bała, żebyś nie bał się próbować nowych rzeczy, żebyś nie bała się próbować nowych rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że karty bardzo mocno mówią, że Twoja przeszłość jest znana. Tutaj te decyzje, które zostały przez Ciebie podjęte, one są już w Twojej przeszłości. Tego absolutnie nie możesz zmienić. Natomiast zmiana jest bardzo silnie pokazana właśnie w tej karcie, w energii tarotowej karty Głupca. No i głupiec właśnie mówi o tym, że tutaj dobrze by było trochę wrzucić na luz, mówiąc kolokwialnie, żebyś nie był taką osobą spiętą, taką osobą, która, nie wiem, ciągle się wszystkiego boi, boisz się podejmować jakieś takie, no właśnie, decyzje związane ze swoim życiem. Karty mówią tak, że w swoim życiu absolutnie nic się nie zmieni, dopóki ty sam, dopóki ty sama, no właśnie nie zrobisz jakiegoś takiego ruchu w swoim życiu. Karty są dla Ciebie bardzo optymistyczne, pomimo tego, że są aż dwie karty mieczowe. To te mieczowe karty właśnie mówią o intelekcie, mówią o tym, żebyś no też trochę uwierzył w siebie, żebyś trochę też uwierzyła w siebie nieco bardziej, żebyś był otwarty, żebyś była otwarta na nowe rzeczy, na jakieś nowości, które naprawdę będą Ciebie otaczać w tym najbliższym czasie. Też te karty oczywiście mówią o tym, że dobrze byłoby wchodzić w nowe układy, w nowe, podejmować się nowych wyzwań, nowych rozmów. Przed Tobą też jakaś taka niespodzianka, która Ciebie czeka. I generalnie karty mówią tak, że w tym najbliższym czasie jedyną osobą, która może Ciebie powstrzymać przed jakimiś zmianami dobrymi, zmianami, to jesteś ty sam, to jesteś ty sama. Dlatego tutaj tak mocno właśnie karty mówią, żebyś nie bał się wyzwań, żebyś nie bała się wyzwań, tylko ruszył, ruszyła do przodu z całym impetem, z całą siłą, z całą swoją mocą. Karty też mówią o tym, że oczywiście po drodze będą problemy, tak? No bo to zawsze tak jest, jak my ruszamy swoje życie, próbujemy go postawić na właściwe tory, to zawsze się znajdą osoby, którym się to po prostu nie będzie podobało. I tak też w tym czytaniu Tarot pokazuje, że napotkasz na spore przeszkody w takich życiowych zmianach, ale to są w głównej mierze tylko takie przeszkody, które będą siedziały w Twojej głowie. To mogą być Twoje własne ograniczenia, ale naprawdę uważam, że spokojnie je pokonasz, spokojnie tutaj pokonasz jakieś takie życiowe problemy. Też karty mówią o tym, żebyś się nie dał właśnie tak zatrzymać, żebyś się nie dała zatrzymać właśnie tym lękom, no i ludziom, którym nie będą się podobały zmiany, czy to w tobie, czy to zmiany, które będą decydowały o twoim życiu. Na pewno postawienie takich większych granic też Tarot tutaj o tym bardzo mocno mówi. Otoczeniu może się nie podobać twoja osoba, twoja zmiana, twoja charyzma, ale pamiętaj o tym, że takie zmiany, one mają służyć przede wszystkim tobie i one mają się podobać tobie, a nie ludziom dookoła. Tak tutaj to dla ciebie widzę. Jeśli z kolei wybrałeś, jeśli wybrałaś tę drugą talię kart, to bardzo podobnie wyciągam w tym momencie dla ciebie trzy karty. No i sprawdzam, na co warto zwrócić uwagę w najbliższym czasie. Dwie karty i trzy karty. Trzy karty dla ciebie. Pierwsza karta to karta Słońca, druga karta to ósemka buław, no i trzecia karta to szóstka mieczy. Bardzo piękny jest ten układ, taki radosny, taki naprawdę mocno zadowalający. Będziesz w ogóle taką osobą bardzo mocno zadowoloną. No i cóż, karty mówią bardzo wyraźnie, że twój najbliższy czas będzie pełen optymizmu, że dla ciebie sprawy będą układały się wyjątkowo, wyjątkowo dobrze. Pierwsza karta, która się tutaj zaznaczyła, to energia tarotowej karty Słońca. Piękna, prawda? To jest karta Słońca i ona mówi o radości, o beztrosce, o tym, że ten najbliższy czas będzie upływał Tobie w sposób bardzo pozytywny, optymistyczny. No i cóż, w tej karcie mamy same radości. To jest jedna z najpiękniejszych kart w całej talii kart Tarota, która dla Ciebie właśnie dzisiaj tutaj się pokazała. No i ta karta mówi o tym, żebyś absolutnie nie popadał w żadne lęki. Tutaj wszystko będzie dla Ciebie naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Kolejna karta to jest karta właśnie ósemki buław. Te dwie karty mówią o tym, że w najbliższym czasie spodziewaj się Dobrych, optymistycznych decyzji, dobrych takich informacji. Tu dla Ciebie są pisane jakieś listy, maile, wiadomości, telefony, które będą dla Ciebie bardzo, bardzo pozytywne. To też mogą być na przykład listy urzędowe, coś takiego bardzo pozytywnego do Ciebie tutaj przyjdzie, jakaś bardzo pozytywna wiadomość, z której się będziesz bardzo cieszył, no i będziesz po prostu taką osobą bardzo wdzięczną losowi za to, że Ci pomógł w jakiejś sytuacji, w jakiejś sprawie. No i trzecia karta, która tutaj się dla Ciebie również pojawiła, jest to karta szóstki mieczy. Jest to karta związana z wyjazdami, sam zobacz, sama zobacz. Jest łódka, jest człowiek, który kieruje, to jest po prostu odejście, wyjazd, to jest też taka karta, która właśnie bardzo często w rozkładzie wróży jakąś podróż. No bądź nastawiony na to, że możesz gdzieś wyjeżdżać, ale będzie to bardzo takie zadowalające Ciebie, takie bardzo optymistyczne. Też dla niektórych z Was może być to jakaś taka właśnie bardzo fajna, bardzo korzystna, nie wiem, podróż. To może być taka sytuacja, gdzie zostaniesz zaproszony, zaproszona do kogoś. Na pewno karty mówią o tym, że Twoje relacje z otoczeniem, Twoje relacje związane z ludźmi w najbliższym czasie naprawdę ulegną zdecydowanej poprawie. Więc nawet dzisiaj, jeśli masz jakieś takie sprawy trudne na głowie, czymś się martwisz, to pamiętaj o tym, że los Ci sprzyja, naprawdę los Ci sprzyja właśnie w tym, żeby zrobić coś fajnego dla siebie, zrobić coś fajnego w swoim życiu. Ponadto też karty właśnie mówią o jakichś zadowalających to małe słowo, naprawdę zachwycających, bo kiedy pojawia się słońce, to mówić, że to jest dobra karta, to mało powiedzieć. Tu trzeba większych słów. Tu karty bardzo mocno mówią o wyjazdach, podróżach, które będą naprawdę Twoim spełnieniem i to też mogą być plany na wakacje. Nie wiem dlaczego, ale dosyć mocno karty mówią o tym, że sierpień, tak? Bo to jest znak lwa, czyli tak naprawdę dwie ostatnie, to jest ostatnia dekada lipca i dwie pierwsze dekady sierpnia. Ta karta mówi o tym czasie, że będą dla Ciebie bardzo ważne, bardzo istotne i sierpień zapowiada się dla Ciebie bardzo optymistycznie. Wszystko tutaj, co było dla Ciebie problemem, no nie będzie tym problemem, tylko będzie taką bardzo fajną dla Ciebie sytuacją. Wyjście ze wszelkich takich spraw, historii kłopotliwych jest pokazane w tych kartach. Piękne sytuacje rodzinne, piękne sytuacje partnerskie. Jeśli poszukujesz miłości, Tarot mówi o tym, że w najbliższym czasie taką miłość znajdziesz i będzie to miłość z drogi, będzie to miłość z podróży, a obiekt Twoich westchnień właśnie będzie no, mieszkał, będzie daleko od Ciebie. Tak karty o tym mówią, że na samym początku będzie to znajomość jaka, kochani? Korespondencyjna. Tak, właśnie tak. Dlatego, że jest tutaj energia ósemki buław. Piękne czytanie, prawda? Niesamowite. Słuchajcie, bardzo, bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony ze sobą czas. Było mi bardzo miło. Widzimy się jutro. Pa, pa!